Fajny wygląd, cicha praca, duże możliwości personalizacji odkurzania w aplikacji. Wygląda naprawdę porządnie i to nie tylko pozory. iLife T dwadzieścia S kosztuje około tysiąc dwieście złotych, co jest świetną ceną jak za tak dobrze wyposażonego robota. Dla osób poszukujących dobrego stosunku jakości do ceny myślę, że ta propozycja jest idealna. Na pewno dla mnie, może i dla Ciebie też. Pod filmem macie linki, gdzie kupicie tego robota w bardzo dobrej cenie. Mam nadzieję, że problemy, które Wam wymieniłem, najbardziej chodzi mi o problemy z mapą. Znaczy to nie jest problem, bo odkurzacz normalnie sprząta. Yy, i na pewno nie dłużej, ale mam nadzieję, że w kolejnej aktualizacji po prostu ten problem zniknie. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał przypadł Ci do gustu. Jeżeli tak, to wiesz, co zrobić. Łapkę w górę, przys-, przycisk subskrybuj, a my widzimy się już niebawem w nowym materiale. Trzymajcie się miło, trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć.